Cię w odcinku zatytułowanym Ile zarabia Twój klient? No właśnie, czy wiesz rzeczywiście, ile zarabia Twój klient? Zacznijmy od początku. Wcale najtańszą inwestycją, prawda? Coaching zazwyczaj kosztuje, jak już jesteśmy doświadczonymi coachami i czujemy się pewnie, zazwyczaj kosztuje więcej niż psychoterapia, niż porada u psychiatry. Kosztuje całkiem sporo tak naprawdę. Kogo stać na coaching? Czy stać na coaching ludzi, którzy zarabiają bardzo, bardzo przeciętnie albo poniżej przeciętnej? Czasami tak. Zdarzają się takie przypadki. Jednak najczęściej prawda jest taka, że z coachingu, takiej luksusowej trochę usługi, yy, wysoko cenionej, korzystają ludzie dobrze sytuowani. Niekoniecznie muszą być to najwięksi bogacze, ale to są ludzie, których stać po prostu na coaching, na tego typu luksus. Hmm? Pomyśl o tym, ten temat. Dlatego, że często zauważam, że wielu coachów kieruje swoje usługi do ludzi, z którymi najłatwiej im się rozmawia, czyli ludzi, którzy są najczęściej na ich poziomie finansowym i mają troszeczkę opór przed tym, żeby skierować go do ludzi, którzy zarabiają więcej, nawet czasami dużo więcej niż oni. I tu się robi taki paradoks, ponieważ często jak zaczynamy biznes coachingowy, to zarabiamy na początku mało, bo jeszcze ten biznes nie jest rozwinięty. I y, chcąc kierować y, swoje usługi do ludzi, którzy zarabiają tyle samo co my, trafiamy na obiekcje typu nie mam na to pieniędzy, nie stać mnie na to. No i się w tym momencie bardzo frustrujemy taką sytuacją, bo nie możemy zdobyć klientów. Ja bym chciała Cię w tym wideo zachęcić do tego, żeby wziąć pod uwagę pracę z ludźmi, którzy są dobrze sytuowani, czasami dużo lepiej sytuowani niż Ty. No właśnie, jak się teraz czujesz, jak to mówię? Wiem, że być może, być może budzi się w Tobie opór na zasadzie, no a cóż ja mam im do zaoferowania, prawda? Przecież oni są dobrze sytuowani, mają wszystko ułożone. Zastanówmy się, czy to prawda. Być może mają ułożone swoje życie zawodowe, albo być może mają ułożone swoje życie finansowe, ale być może wcale nie są szczęśliwi w innych aspektach swojego życia. Być może chcieliby zmienić karierę na coś innego, na jakąś inną. Być może chcieliby więcej czasu spędzać z dziećmi. Być może chcieliby zastanowić się, czy partner, z którym są, jest rzeczywiście tym partnerem, którego chcą na całe życie. Być może nie mają partnera. Być może nie mają dzieci, a chcieliby. Być może chcieliby żyć bardziej na luzie. Być może chcieliby mniej pracować.
Wiele rzeczy. Być może chcieliby zadbać o swoje zdrowie, prawda? To są problemy dotyczące ludzi również i tylko dlatego, że mają dużo pieniędzy, wcale nie znaczy, że mają te problemy rozwiązane. Ty, jako coach, nie musisz coachować ich w tym, jak zarabiać więcej pieniędzy, bo oni to wiedzą i oni to umieją i nie oczekują tego od ciebie, ale ty jako coach możesz wyjść ze swoją specjalizacją w tym, co ty wybrałeś jako swoją ekspertyzę i wyjść do nich z tym. Mam nadzieję, że zainspirowałam Cię do tego, żeby myśleć troszeczkę bardziej biznesowo, troszeczkę szerzej o tym, komu mogę zaoferować te usługi, jak do nich dotrzeć, jak ich znaleźć i niekoniecznie ciągle oferować je ludziom, których po prostu na ten moment nie stać. Hmm? Ciekawa jestem Waszych komentarzy na ten temat. Wpisujcie poniżej. Na razie, pa!